Słuchajcie, kolejne problemy. Podobno brakuje stali w Polsce, a to wszystko przez wojnę. Stal ze wschodu nie przyjedzie. Hutnicy apelują o sankcje na stal z Rosji i Białorusi. Zapewniają, że zaspokoją popyt, mimo że Cognor szykuje się do modernizacji zakładu. Importerzy mówią, będzie luka. Słuchajcie, dostałem taką informację, zresztą zobaczcie sami. Krzysztof, co to za informacje masz dla mnie?
Informacje same dobre. Chciałbym, ale niestety nie mam. Wiesz co, przed chwilą byłem w hurtowni, kupiłem sobie trochę zapasu miedzi tam na jakieś instalacje i akurat był klient, który pytał o konstrukcję pod panele fotowoltaiczne i hurtownia nie sprzedaje konstrukcji. Dostali od producenta informację, że jest brak możliwości sprzedaży konstrukcji do paneli fotowoltaicznych. Wiesz, no taka informacja w sumie to nie boli, ale okazuje się, że to nie tylko u nich jest problem. Wydzwoniłem kilku znajomych, to samo. Brak możliwości zakupu stali do czegokolwiek. Nie to, że jej nie ma, po prostu wstrzymali sprzedaż.
No dobrze, ale...
Mógłbyś to może sprawdzić, bo wiesz, może ja trafiłem taką minę tylko, nie?
Okej, ale to powiedz mi, ale mówią, kiedy ma się pojawić z powrotem? Są jakieś na ten temat ogólnie myśli, czy raczej taka cisza?
Nie. Nie, no tłumaczą się tym, że jaka jest sytuacja, to wiemy na wschodzie. Stal importowana była stamtąd, nie ma stali, nie wiadomo, kiedy stal się pojawi, więc wstrzymali sprzedaż tego, co mają. Ewentualnie w cenach katalogowych, ale to też niechętnie.
Okej.
Wydzwoniłem też znajomego, co robi zbiorniki i u niego to samo dostał informację od producenta, że chwilowo nie ma tej stali.
Ruszyłem temat, odezwałem się do jednych z większych firm, które dostarczają podzespoły do paneli fotowoltaicznych, do firmy, która robi bufory, czyli te zasobniki na wodę. Jest problem. Nie ma materiału, nie ma z czego robić. Ceny zostały wyśrubowane, że te firmy powiedziały, że ewentualnie mogą sprzedać to, co mają na swoich magazynach, no ale po cenach katalogowych, nie po cenach takich, które dostają hurtownicy, którzy od nich biorą, czyli tacy, którzy montują chociażby instalacje fotowoltaiczne, czy tacy, którzy na przykład budują jakieś bufory, inaczej, produkują jakieś bufory i inne rzeczy. W międzyczasie trafiło mi się w ręce coś takiego, nie chcę podawać tylko z jakiej to jest... Aha, z Torunia. Firma informuje, że w związku z wojną pomiędzy Rosją a Ukrainą mogą zaistnieć problemy w realizacji zawartych z państwem umów, których przedmiotem jest stal sprzedawana przez naszą spółkę. Dostawcy, od których nasza spółka nabywa stal na potrzeby realizacji zawartych z państwem kontraktów, współpracują z hurtowniami na Ukrainie i Rosji.
Sygnalizują trudności zarówno z pozyskaniem wsadu, jak i zamówionych wcześniej wyrobów gotowych. Zakład produkcyjny na Ukrainie są zamykane lub produkcja w nich jest wstrzymywana. Taka informacja dotarła do mnie 1 marca, została, że tak powiem, przesłana przez jednego z instalatorów, którzy przez jedną z wiodących firm, które zajmują się produkcją podzespołów do montażu paneli fotowoltaicznych, czyli po prostu pod te stelaże. Ciekawy jestem sam, jak to podąży i w którym kierunku wszystko idzie w górę. Cały czas inflacja zapiernicza jak głupia. Ciekawe, na co nas będzie stać za chwilę. I w tym super optymistycznym akcentem chciałbym dzisiaj zakończyć. I dziękuję bardzo. Do usłyszenia następnym razem.